Siemaneczko, cześć wszystkim. Zobaczcie, co dzisiaj będziemy stroić. Jaki mamy driftowóz E46 w prawilnym sedanie. Moja ulubiona wersja, bo praktyczna. Jak miałem E36, to też zawsze miałem sedanik, bo to no, praktyczna, ładna buda i tania. <laughs> Właściciel zrobił tutaj swap na silnik Mercedesa. Dokładnie to jest M113 5.0 V8. Jak widać, ogromny motor, ale jest dość lekki. Fajnie tutaj widzę, nawet się zmieścił. Mamy jeszcze sporo miejsca tutaj do podłużnic, do kielichów. Tutaj do grodzi też jest sporo miejsca. Naprawdę to spoko tutaj widzę wyszło. Kolektorki widzę zmodyfikowane, żeby się tutaj wszystko to zmieściło. Jak tutaj właściciel mówił, było trochę walki, żeby to wsadzić. Tam najgorzej z tym kolektorem przy maglownicy i z napędem, bo też tam były małe przeboje, ale finalnie wszystko działa. Uruchomiliśmy. Będziemy to dziś stroić na easyecu, na tym zwykłym 3 plusie. Jest tutaj podłączony. Chodzi to już ok, choć jak przyjechało i odpaliliśmy, to chodziło na 6 cylindrów, teraz chodzi na 8, ale na tym cylindrze tak jakby jak odpinamy cewkę, jest taka no słabiutka reakcja, a kompresja nigdy tu nie była mierzona w tym silniku. Ciekawe, jak będzie z wydajnością tego cylindra, a co najważniejsze, ile mocy uda się nam zrobić z tego silnika, tak? Bo tutaj jeśli wszystko byłoby ok, to te 300 powinniśmy przekroczyć, ale no finalnie to od wielu rzeczy zależy. Z tego, co tu jeszcze widzę i tak patrzę na ten silnik i mi się przypomniało, to mamy tutaj adaptery zrobione tutaj pod kolektor, bo oryginalnie ten silnik ma przepustnicę tam patrzącą do tyłu, tak? I wtedy byśmy mieli tutaj trochę kichę, żeby dolocik jakoś ładnie poprowadzić. A tu mamy relokację, jest obrócony, jest jakaś zmodyfikowana przepustnica, więc no fajnie, że tutaj z przodu jest dolot, a nie z tyłu. No i co tu jeszcze mamy? Chłodnica oleju, chłodnica wspomagania, bo tak jak wspominałem, jest to auto do driftu. Mamy tutaj lekko zmodyfikowany układ chłodzenia. Mamy tutaj kasztanka. No i co tu mogę jeszcze pokazać z zewnątrz, jak to wszystko wygląda. Więc Biorę się za strojenie. Mam nadzieję, że fajnie z mocą pójdzie i nie będzie tu już żadnych niespodzianek. Więc zaczynamy strojenie na easyecu. Może jeszcze jakiś zaraz przykładowy pomiar pokażę, jak powinno to wyglądać w takim silniku mocowo, bo ogólnie, mimo że to jest 5 litrów, no to nie, te silniki nie są jakoś stworzone do generowania wielkiej mocy, 100 koni z litra lub coś w tym na podobę tego, bo to jest po prostu nastawione na niskie i średnie obroty. Kolektory, zobaczcie, że nie są to jakieś na przykład 4.1 albo 4.2.1, tylko taki zwykły, prosty kolektorek, więc no jak to w Mercedesie miało po prostu jeździć, mieć niuta z dołu, a nie być nastawione, żeby było 500 koni z 5 litrów, nie? Tym bardziej, że to jest dość stary silnik, dość stara jednostka, ale pancerna, lubiana w drifcie, bo robimy tutaj swap i po prostu to jeździ, upala i się nic z tym nie dzieje. Stroiłem nawet takiego jednego, w którym stukała panewka od samego początku i wytrzymał całe strojenie na hamowni i potem jeszcze upalanie, więc naprawdę mocny silnik. No ale dobra, biorę się za strojenie. Zaczynamy strojenie. Tutaj o tyle dobrze, że klient dostał od nas mapę startową na odpalenie tego silnika u siebie, więc mógł go odpalić, sprawdzić wszystko, wycieki, przetestować, czy wszystko działa. Więc o tyle już mamy połowę sukcesu, można powiedzieć, bo auto działa, tak? Wszystkie czujniki tutaj, z tego co widzę, działają prawidłowo, mam odczyty poprawne ze wszystkiego, więc robię podstawową kalibrację wolnych obrotów, oczywiście zapłonu, mapę paliwa będziemy też całą tutaj robić od zera, mimo że tutaj była taka wersja startowa, to każdy silnik jest inny, każdy jest w innej kondycji, nie wiadomo, czy ten silnik ma 200 tysięcy przebiegu, czy 500, więc a inna sprawa jeszcze, że w każdym wozie, jak ten silnik jest wsadzany, albo nawet w tym samym wozie, tylko przez różne osoby, to z tego co widzę są na przykład różne kolektory wydechowe, tak? Różne wydechy, różne średnice wydechów. Tutaj mamy podłączenie do oryginalnego wydechu, który tutaj był wcześniej w tym wozie, więc średnica tej rurki to jest <laughs> naprawdę słomka. Więc mocy tutaj zbyt dużo raczej nie będzie, ale też muszę przez to dostroić całkowicie inaczej mapy, bo to jest wolnosak, tak? On reaguje na zmianę średnicy wydechu, wystarczy, że dwa kolanka będą inaczej na kolektorach wydechowych i już inaczej to wszystko będzie działać, więc to nie jest tak, że po prostu się wgra gotowca i to będzie jeździć. No niestety szkoda, ale to <laughs> wiecie, nie jest seryjne 1.9 TDI w jakiejś Skodzie, że ładujemy chipsa, mamy W każdym aucie praktycznie ten sam silnik, ten sam kolektor wydechowy, ten sam wydech i tak dalej. Więc tam jest mniej zmiennych, które trzeba dostrajać, tak? A tutaj no niestety trochę tych zmiennych jest, więc biorę się do pracy, zobaczymy, ile finalnie to mocy wygeneruje. Tak sobie stroję i zaczęło, kurde, coś strasznie tutaj trząść tym autem. Fura zaczęła podskakiwać. Tak wyszedłem sprawdzić opony. <laughs> Patrzcie, bieżnik. <laughs> A tu jeszcze więcej. <laughs> Coś nam się tutaj, kurwa, rozkleja. Musimy zmienić opony, bo chyba nie wytrzymują tutaj. Trochę niuta jest. Opona się rozgrzała, nie wiem, to jest 60 stopni mniej więcej. I albo od temperatury, albo od prędkości też, bo tutaj mamy jakieś 150-160 na godzinę. I po prostu się ta gumka rozpada, więc musimy zmienić koła przednie z tylnymi i wracamy do roboty. Opony zamienione, przednie koła trafiły na tył, tylne na przód. No jak widzicie, trochę mocy jest, że aż bieżnik z opon zrywa. Także mam nadzieję, że będzie jakiś wynik z tego. Za chwilę będziemy robić pierwszy pomiar. Muszę jeszcze tutaj trochę podstroić obroty od 4000 w górę. No potem będziemy robić optymalizację zapłonu, ale to już będę robił już po pierwszym pomiarze, bo muszę zobaczyć, jaka jest charakterystyka, co i jak wygląda i jaka będzie reakcja na przyspieszanie zapłonu, tak? Więc chwilkę rozgrzeję furę, bo zmiana kółek trochę trwała i jedziemy z tematem. Jesteśmy po pierwszym pomiarze. Jak można zobaczyć na ekranie, mamy 248 koni, 411 N, ale mamy tutaj jeden zasadniczy problem, że mamy bardzo niestabilne podciśnienie w kolektorze. Muszę zaraz sprawdzić, gdzie jest easyecu wpięte, bo zobaczcie, to jest odczyt tutaj z map sensora, strasznie taki poszarpany, skacze niesamowicie i po prostu nie ma stabilności na tych wysokich obrotach, więc musimy to rozpracować, a potem będziemy dokładać zapłonu i zobaczymy dalej, co się jeszcze będzie z tym działo. No i zobaczcie, podciśnienie przepięte w inne miejsce w kolektorze. Patrzcie tutaj, ładna, prosta linia. Wygląda to dość dobrze. No i co tu mogę powiedzieć? Zresztą na wykresie już widać. <laughs> Nie skacze nam podciśnienie, mocy doszło, trochę się wyrównało, choć jeszcze tak wykres wygląda jak fale Dunaju. Mamy tu jeszcze sporo do zrobienia, muszę trochę pościągać paliwa, bo teraz jak mam stabilne odczyty, to troszkę nam się pozmieniało. I będziemy lecieć z zapłonem w górę, ale no tutaj 300 koni to No niestety to nie jest turbo, żebym mógł tutaj dorzucić jeszcze 40 koni. Zobaczymy, ile się uda dorzucić, ale no szaleństwa tutaj niestety nie będzie w tym egzemplarzu.
3, 2, 1.
No i mamy finish. Silnik przeżył, wytrwał, dzielny, choć był w nieznajomym stanie, nie wiadomo w jakiej kondycji, nikt tu kompresji nie mierzył. Leciały tylko tutaj nowe świece i po prostu była loteria, ale z drugiej strony jak ten silnik kosztuje tyle co nic w obecnych czasach, to w sumie no, niewiele osób się nad nim rozczula, tak? Finalny wynik dość całkiem, bym powiedział, niezły. 294 konie, prawie 470 N. Charakterystyka wygląda tak. Bym powiedział całkiem nieźle jak na piec w stanie niewiadomym. Co tu jeszcze mogę powiedzieć, że na pewno byłoby lepiej na przykład na EcuMasterze, bo byśmy mogli posterować sobie tutaj klapami w tym dolocie, bo zobaczcie, tutaj jest grucha i ten kolektor ma zmienną tutaj długość kanałów, tak? Więc byśmy mieli albo więcej dołu, albo więcej góry, ale no w tym przypadku budżetowym przy easyecu i tak jest nieźle. Myślę, że będzie i tak dobrze smażyć tutaj gumę, więc fajnie, że się udało, że korby dołem nie wyleciały. <laughs> No i nie ma jakichś wycieków, zobaczcie, można zrobić swap i po prostu nic się tutaj nie leje. A nieraz w jakichś pseudo-profi projektach jest naprawdę ostre fuck-upy. Także tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych materiałach.